Ciocho Cukrownia. Będzie to miejsce, w którym można zjeść oczywiście nasze wspaniałe ciostki. Nie tylko będzie smacznie, ale będzie też bardzo ładnie, bo wydaje mi się, że nie tylko je się jakby samą buzią, tylko również wzrokiem.
Co to za pomysł w ogóle, żeby robić torty, żeby robić ciostki i żeby robić to na Załężu w Katowicach?
Znaczy ja tutaj mieszkam niedaleko, więc po prostu miałam blisko. Zaczęłam jakieś 4 lata temu piec. Zaczęłam w domu, ale po chyba 4-5 miesiącach otworzyłam pracownię w Chorzowie najpierw, bo tam miałam najtańszy czynsz, a później w sumie jak sprzedałam pierwszego e-booka, no to się okazało, że zarobiłam po pierwszym e-booku, po jednym dniu na otwarcie pracowni tej pierwszej, która jest w sumie niedaleko stąd.
To jest jakby kolejny rozdział tej historii z tortami, mimo że ta historia się zaczyna tak zupełnie niepozornie.
No niepozornie w sumie, no bo się zaczęło od ugryzienia psa, <laughs> przez co miałam cały budżet 4000 na otwarcie pierwszej pracowni. No, a później no, chciałam w to dalej iść, jeszcze pracowałam wcześniej w korporacji, więc łączyłam tą pracę, no ale później się udało, że mogłam z tego zrezygnować i zostać tylko na tortach.
Jakie emocje towarzyszą ci na dzień przed otwarciem tego pięknego miejsca?
No, że nie mogę spać. W sumie jak o tym myślę, nawet jak teraz zapytałeś, to mi trochę się chce wymiotować, <laughs> ale też się ekscytuję. I też no nie tylko ja, bo dziewczynom to też się udziela, które tutaj ze mną pracują. Nawet widziałam, że właściciel kamienicy zaczął malować drzwi dzisiaj, więc chyba nawet jemu się udzieliło. Wiem, że będziemy mieć dużo wpadek, bo już na ten moment wiem, że są jakieś rzeczy, których nie ogarniemy, nie zdążymy, a o których nie pomyśleliśmy. No i pytanie, czy nam to ludzie wybaczą? Mam nadzieję, że tak.
A internet jeszcze zapytam. Po co nagrywasz TikToki, skoro nie potrafisz odpisać na komentarz?
<laughs> Fajnie, że mnie obserwujecie.
A adres to tajemnica? Po co nagrywam, skoro nie potrafię odpisać na komentarz? Jestem żałosna? Dobra, dojadam tylko śniadanie i wiesz co, Patka? Ciebie to jest dopiero wariatka.
No zaczęło się od tego, że chciałam się wypromować. Jakby moim takim małym marzeniem kiedyś było to, żeby jakiś mój TikTok się wybił. No i się wybił i Zobaczyłam, że wow, no tutaj jest potencjał. Gdzieś to się zaczęło rozrastać. Ja szczerze powiedziawszy ogólnie nie zdawałam sobie sprawy z tego, że tak edukuję ludzi poprzez te nawet swoje ironiczne odpowiedzi. To mi ludzie piszą, że wow, że tyle się od ciebie dowiedziałam. Bardzo mi się nie podoba to, że ogólnie w gastro bardzo często ludzie są traktowani jak tacy pracownicy niewolnicy, którzy mają po prostu robić wszystko pod linijkę. Każdy nam będzie mówić, jak my mamy się ubierać, jak mamy się odzywać, czy mamy pić nad tortem, czy nie. I no bardzo mi się to nie podoba, gdzie każdy chce być w pracy traktowany no, z szacunkiem po prostu. I moi pracownicy również, więc ja nie chcę, żeby ludzie w komentarzach mi edukowali ludzi, bo ja sobie z tym dobrze radzę.
Dla kogo to jest miejsce?
Dla ludzi, którzy chcą zobaczyć, spróbować czegoś innego. Dla hejterów raczej nie, chociaż z drugiej strony jak to zobaczą, <laughs> to im trochę pościska, to może też. W sumie to dla wszystkich. Jeżeli ktoś chce spędzić fajnie, miło czas, nie tylko zjeść i wyjść, a jednak tak celebrować tą chwilę, tą kawę, to ciostko, to to jest właśnie miejsce dla niego. No i jeszcze zrobić pamiątkowe zdjęcie na Instagram, Facebook i inne sociale.